Cześć mordeczki! Witam Was z mojej kuchni. A jak z kuchni, to znaczy, że będzie coś dobrego do jedzenia. Dobra, coś tam już szykują. Jeju, ile to trwa! No jak można tak długo odpakowywać? Ja bym z tym opakowaniem poradziła sobie dużo szybciej. Ja bym zaczęła od miski, ale oni zawsze mi to robią. Najpierw wyliż papierek. Dobra, poliżę. W sumie okej, nie lubię, kiedy jedzenie się marnuje. Dobra, już jest, już prawie jest, już prawie jest, dobra, już jest.
Nie, nie, e, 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 e.
Ej no, zawsze mi to robią.
Łapka.
Nie mogę tak normalnie sobie zjeść.
Proszę.
Zawsze jest. Podaj łapę albo zrób coś. Okej, niech im będzie. Dobra, jest to pyszne.
<laughs> No nie z tej strony. Figa.
A wy lubicie, jak ktoś wam zagląda w miskę? Na to sobie znalazła sposób. Haha, cwaniara. Dobra, do końca. Zjem całość. I teraz normalnie ktoś by wam powiedział, jakie super właściwości ma serek i jak on jest zdrowy. Ale tak szczerze, to nie mam o tym zielonego pojęcia. Mi chodzi tylko o jedno. On jest smaczny. I pamiętajcie, jeżeli coś w lodówce może wam się zmarnować, my pieski to bardzo chętnie zjemy. No bo po co to tak zostawiać? Pies nie musi jeść tylko suchej karmy. Taki biały ser to dla nas coś przepysznego. Nie potrzebujemy żadnych dodatków, niczego. Po prostu odpakujcie, dajcie i my się tym już spokojnie zajmiemy. No dobra, jakbym mogła pomarudzić, to jeszcze bym do tego poprosiła jajko. A jak chcecie zobaczyć więcej odcinków, to poproszę łapkę w górę, subskrypcję, a w kolejnym filmie może pokażę Wam, jak jem jogurt. Do zobaczenia, mordeczki, pa pa!